Co to jest paternalizm? Witam Was w kolejnym odcinku programu Młodzi w Kościele. Termin ten znajdujemy w dokumencie końcowym Synodu do Spraw Ludzi Młodych z 2018 roku. Słowo to rozpoczyna słowo pater, czyli ojciec, i mówi o pewnej przesadnej postawie osób ogólnie dorosłych względem ludzi młodych. I ta przesadna postawa oczywiście jest, tak powiem, w intencji dobra i słuszna, ponieważ stara się zabezpieczyć, nadać pewien komfort życiu młodego człowieka. Stara się, aby ten młody człowiek nie doświadczał rzeczy złych albo nawet i trudnych we własnym życiu. Jeśli natomiast skonfrontujemy to z powołaniem młodego człowieka do wiary, do zadań wynikających z powołania, do walki duchowej, to widzimy, że dochodzi do pewnego konfliktu, że tam, gdzie ma nastąpić walka, gdzie młody człowiek ma podjąć jakieś zadania wiary, to takie wejście paternalistyczne osób dorosłych sprawia, że ten młody człowiek jest gdzieś łamany, już gdzieś jest, tak powiem, ograniczany, już gdzieś jest zamykany przed tym takim stuprocentowym pójściem za wolą Bożą. Więc drodzy dorośli, musimy wyrzec się takiej postawy przesadnej troski o przyszłość młodych ludzi. Co w takim razie warto założyć? Założyć warto to, że Pan Bóg wie, co robi. Że Pan Bóg, powołując młode osoby, ma dla nich plan. I w tym planie my, jako osoby dorosłe, mamy tych młodych wesprzeć, podnieść, uczynić wszystko, aby oni mogli wypełnić wolę, do której zostają powołani. Z tym Was zostawiam w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się z Bogiem.